Panie Tadeuszu, to teraz będzie pan czekał na dalszy rozwój wypadków. Obserwuje pan, co tam się dzieje na, na odcinku pociągu. Czeka pan, co tam y, się pokaże ludziom?
No proszę pani, będę, będę szczęśliwy, pani, bo z tym złotem, z tym wszystkim, pani, no, co tam jest? Może być złoto, że ma, ale że pani, mam takiego kolegę, z Dortmundu przyjeżdża, no i wie pani, tam to, takie mam na zdjęciu nawet tutaj, wie pani, jego, co jego, tego grubego, wie pani, no tak nie ma na tym, że ma, yy, siostra wyszła za mąż za, co współpracował przy rakietach von Braun i ten drugi, wie pani, co zawsze paliwa. No, później tam, wie pani, wyjeżdżali do Pustkowie, próbowali te rakiety puszczać. I on, wie pani, zawsze paliwa. No i później, wie pani, jak zaczęli we Francji budować te wyrzutnie co Anglii, to on też, wie pani, był przy tym, ale tylko paliwa. Jego nie konstrukcja, nie, tylko te paliwo, wie pani, jakie wyniesienie, wie pani.
Jego specjalność,
I jeżeli przyjeżdża jego ten syn, proszę pani, tutaj do mnie, tak z kolegą też, wie pani, i tak rozmawiam o tym, co on, Tadeusz, Golda Scheißt, mówi, tu jest nawiezione wolframy, nie wol, rudy żadnej, nie? I że pani tu zwozili na potrzeb fabryki w Górsowych, ale wie pani, jednocześnie to, że pani w Pełcznicy było, że pani te zakłady, że pani Świebodzice, zegary, Świdnicy, Leczników, że pani w Dzierżoniowie teraz, no tam inne, to były te miasteczka, wie pani, jak Świebodzice, to są małe, jak przyjeździ, to są małe fabryczki, ale oni produkują takie zegary z precyzji rozmaite, tak samo dla wojska, dla potrzeb wojska. I to nowoczesne, rozmaite teksty, to było robione. I to właśnie może być, proszę pani, w tych wagonach rozmaite rudy.
czyli surowce.
Tak, surowce. I to może, a on mówi, to, to jest droższe od złota, od platyny. Jak no wie pan, określił tak, ja się tam nie mam. Może to być, że mają tutaj też ukryte. Wie pan, bo żeby tam, wie pan, jakąś tam czołgi, po co by im czołgi dociągnęli do tuneli? Po, po co to, wie pani?
To było coś, co trzeba było schować.
Tak, wie pani, to chodziło, wie pani, takie rzeczy, wie pani, co chodzi. Ale wie pani, jak pani wspomina, te tunele nie były budowane w, W czasie wojny. Ten obiekt. Ten obiekt budowany przed wojną. Ale w późniejszym czasie dalej był rozbudowany. Że jak był dalej pięćset metrów, bo tak na pociąg pięćset metrów, wie pan, ale że jak na potrzeb, oni mogli, wie pan, drążyć te tunele do tysiąca metrów. Mogli zrobić. I może być taki tunel tysiąc. A może, wie pan, z tego miejsca miał odchodzić do Zamku Książ, bo też możliwe jest. Ale to się wszystko okaże, jak tutaj ten początek, wie pan. Jak ten początek, no to dalej będzie może te, ten sybełkiem to dalej rozwiązywać. Mam nadzieję, że może się dobrze wszystko skończy.
Panie Tadeuszu, bardzo serdecznie panu dziękuję za tę rozmowę, za tę pana pasjonującą relację.
Ja również.
Naszym gościem był Tadeusz Słowikowski, który wie wszystko o tunelach podziemnych z Wałbrzycha do Zamku Książ i z powrotem. Być może tajemnica zostanie niedługo rozwiązana. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również. Ja też, żeby, żeby to doszło do tego. No, dziękuję.